Witajcie, kochani. Zabieram Was dzisiaj w podróż w tym magicznym, pięknym miejscu, jakim jest las, gdzie czuć energię żeńską, gdzie czuć spokój, błogość. Mamy dzisiaj cudowne słoneczko, które przywitało mnie w tym lesie. Jego promyki tak naprawdę mnie otulają. I chciałabym Wam również trochę przekazać za pośrednictwem tego filmiku tej energii. Wszystkim tym, którzy nie mogą teraz znaleźć się właśnie w lesie, nie mogą poczuć tej błogości i tego spokoju, to właśnie dla Was, dla tych wszystkich, którzy siedzą w chaosie, siedzą w strachu yy, i martwią się o siebie, o swoje życie, o swoje zdrowie. Filmik nazwę Męskie kontra żeńskie, dlatego że w tym właśnie czasie to się dzieje. Tak jak i równowaga, tak i kontra, walka ma miejsce w tym czasie. Ja postanowiłam zrobić dla Was ten filmik, bo czuję, że jest bardzo potrzebna energia, która da Wam trochę dystansu do tego wszystkiego, co wokół. Dzisiaj jest również Dzień Mężczyzn. <laughs> Dlatego to też pięknie się synchronizuje ze sobą. Składam oczywiście wszystkim panom i wszystkim kobietom, które mają bardzo silną męską energię w sobie, wszystkiego najlepszego. Natomiast wprowadzając równowagę z, i wprowadzając żeńską energię, tak naprawdę chcę wprowadzić trochę spokoju i trochę zrównoważenia do tego wszystkiego, co jest. Najpierw powiem o, o kontrze, o walce pomiędzy męskim a żeńskim. A będziecie mieli możliwość bardzo dobrze to jakby odnieść do życia, dlatego że właśnie na planie naszym w świecie, żeń-, w świecie, przepraszam, fizycznym dzieją się rzeczy niesamowite. Walczy z nami <laughs> strach, chce nas dopaść i wszyscy ci, którzy chcą tym strachem nas zniewolić poprzez koronawirus, poprzez panikę i wprowadzanie tak naprawdę nas w panikę. Ludzie są już przebudzeni, ludzie są świadomi, ludzie są inteligentni, natomiast zauważcie, że dla ludzi dwie, dwa aspekty są najważniejsze. To jest zdrowie i to jest byt, finanse. Jeżeli ktoś wali tak naprawdę bezpośrednio w te dwa aspekty, a mieliśmy tego obraz w dwa tysiące ósmym roku, kiedy uderzono w gospodarkę, w finanse i wtedy panika, strach, lęk, oczywiście również i um, <laughs> odbieranie sobie życia przez ludzi, którzy w to weszli, była również na globalnym świecie bardzo widoczna. Teraz walnęli w zdrowie. To jest następna jakby sytuacja, w której my jesteśmy testowani, jesteśmy sprawdzani, na ile jesteśmy świadomi i na ile już się nie boimy i na ile wyszliśmy <laughs> z tak zwanego Matrixa, z władzy i z uzależnienia od, od osób, które nami rządzą, które nami sterują. Na swojej stronie facebookowej mm, ASIOHA i na Centrum Świadomego Życia i na grupie Samoświadomości wstawiłam jakiś czas temu post właśnie o wyjściu z Matrixa. To jest właśnie informacja dla wszystkich tych, którzy jeszcze w tym Matrixie siedzą, którzy się jeszcze boją, którzy teraz dostają informacje na temat koronawirusa i zaczynają bać się innych ludzi, zaczynają bać się wychodzić z domu, zaczynają bać się o swoje własne życie i własne zdrowie. I dla tych wszystkich ludzi dzisiejszy ten filmik jest. Jestem w lesie, gdzie jest spokój, gdzie jest cisza, gdzie można nabrać dystansu do tego wszystkiego, co się dzieje. I proszę Was, byście w tym wszystkim, co słyszycie dookoła siebie, w tym lęku i panice, który zaczynacie odczuwać lub już w nim jesteście, byście dali sobie prawo i dali sobie możliwość e, zrobienia kontry, wyjścia z domu, pójścia do właśnie lasu, pójścia na spacer, oderwania się od tych <laughs> pudełek zwanych telewizorami, Od radia, od wszystkiego, co wprowadza w Was w chaos, byście poszli na spacer, byście weszli do lasu, byście poczuli tą energię, która tutaj jest. Byście poczuli, że jest wybór i że mamy dwa aspekty, a nie tylko jeden. Nie tylko ten, który jest nam wpajany i którym jesteśmy przesyceni. Jest również coś tak pięknego jak słońce, drzewa, ziemia, śpiew ptaków. To wszystko jest po drugiej stronie lustra. I to wszystko również jest dla was. To wszystko również istnieje. I wy doskonale o tym wiecie. Natomiast zapominacie o tym w sytuacjach, kiedy jest panika i chaos. Przypomnijcie sobie, że istnieje druga strona. Przypomnijcie sobie, że macie wybór. Przypomnijcie sobie siebie, kiedy byliście spokojni i kiedy czuliście błogość. To właśnie jest męskie kontra żeńskie. Nie siedźcie tylko w męskiej energii, w energii, która chce wami władać, w energii, która chce tak naprawdę po staremu zamknąć was w schemacie, w systemach. Jest również żeńska energia. Energia, która otula, energia, która daje miłość i energia, która daje przede wszystkim wolność i świadomość wyboru. Czasami cisza jest bardziej potrzebna niż analiza i myślenie. I w momencie, kiedy czujecie w sobie strach, Pójdźcie do lasu. Oprzyjcie się o drzewo. Poczujcie jego energię, jego spokój. Obejmijcie go całym sobą. Niech przekaże wam energię mocy, energię wiary w siebie, siły. Proszę was tylko o równowagę. Proszę was tylko o myślenie świadome i o poczucie. Tutaj w środku, w serduszku, kim jesteście, czym jesteście i jak w tym wszystkim ma się koronawirus. Hmm. To naprawdę tylko manipulacje, sposoby sterowania. Tak, ja wiem, że powiedzą inni, a co ze zdrowiem, a co z naszymi dziećmi, a przecież są ym, osoby, które umarły, przecież są takie przypadki. No i bardzo dużo jest takich przypadków. Ten cały chaos, cały chaos, cały chaos, który gdzie jest? Jest w waszej głowie, kochani. To tylko w waszej głowie. Idźcie do lasu. Pochodźcie po ziemi, po zielonej ściółce. Poddychajcie świeżym powietrzem, gdzie koronawirus nie istnieje. Pobądźcie ze sobą, w sobie. Nawdychajcie się, naczerpcie się tą energią, tym powietrzem. Zamknijcie oczy i poczujcie, czy ten cały chaos, który w waszej głowie próbuje się rozpasać i wami zawładnąć, jest tym, czym chcecie żyć. Jest tym, co jest wam potrzebne. Zastanówcie się i poczujcie. Pozdrawiam was serdecznie i mam nadzieję, że się nie poddacie, <laughs> że się nie dacie temu wszystkiemu, co, co się zaczyna dziać. Ja się nie daję. I cieszę się, że mogę tak naprawdę mówić do was dzisiaj te słowa i dać wam wsparcie.
Bo czuję, że y, osoby, które są świadome tak naprawdę i osoby, które czują sercem, osoby, które mają równowagę w środku, powinny y, dawać wsparcie teraz tym osobom, które, którym tego brakuje. Więc, więc ja dzisiaj z takim pomysłem się obudziłam y, i go realizuję teraz dla Was. Daję Wam tą przestrzeń na momencik, na chwileczkę, byście wyszli. Wyszli chociaż na sekundę z Waszych przestraszonych umysłów. A panów i pań z męską energią silną i chęcią władzy serdecznie pozdrawiam, życząc powodzenia na dalszej drodze zdobywania służących i niewolników. Im więcej niewolników, <laughs> tym więcej was słabości, a im więcej ludzi wolnych, tym więcej w was również możliwości wyjścia ze swojej przestraszonej formy wewnętrznego, zranionego dziecka, który na zewnątrz tak naprawdę tupie, krzyczy i chce kontrolować, bo się bardzo boi. To taki wstęp ode mnie na temat męskiej energii i skrajnych aspektów tej energii, który będę robiła w najbliższym czasie. Zapraszam wszystkich również na moją stronę facebookową, gdzie będą wszystkie podane informacje na temat live'ów i na temat wydarzeń, które w najbliższym czasie będę robiła. A dla żeńskiej energii, tak dla równowagi, dla wszystkich przestraszonych dziewczynek i chłopców, siedzących jako szare myszki, nie widzących siebie, nie widzących swojej własnej tożsamości, bojących się i robiących wszystko pod kogoś dla kogoś, jak i dla drugiego aspektu żeńskiej energii, silnej, broniącej swojego, ale bojącej się również dawać energii, mówię również do Was. Dzielcie się i przestańcie się bać.
Wyjdźcie ze swoich norek, uwierzcie w siebie i nie pozwólcie sobie wmówić, że jest tak, jak inni wam mówią, że jest. Pozdrawiam was serdecznie z lasu i zostawiam was chwilę z tym widokiem.